Serdecznie Państwa zapraszamy do odsłuchu naszego kolejnego odcinka z serii Prasówka, w której omawiamy najciekawsze wydarzenia polityczne z ostatniego tygodnia. Nazywam się Wojciech Rudnicki, a dzisiejszy odcinek wraz ze mną przygotowała Lena Kosman, Patryk Śmigla i Mariia Minenkova. Na początku opowiem Państwu o tragicznych w skutkach wyborach w Tanzanii. dwudziestego dziewiątego października Samia Suluhu Hassan wygrała wybory prezydenckie, zdobywając ponad dziewięćdziesiąt osiem procent głosów. Spotkało się to z oburzeniem ze strony obywateli, ponieważ z wyborów wykluczono dwóch głównych kandydatów opozycji. Tego samego dnia wybuchły protesty w największych miastach Tanzanii. Jej władze w odpowiedzi na niezadowolenie obywateli, podobnie jak władze Nepalu, wprowadziły blokadę internetu, która trwała od środy do poniedziałku. Opozycyjna partia Chadema zarzuciła siłom bezpieczeństwa wyjątkową brutalność wobec protestujących, podając szokujące dane. Liczba ofiar śmiertelnych sięgać ich zdaniem może nawet siedmiuset osób. Rzecznik Biura Wysokiego Komisarza O N Z do spraw praw człowieka podał, że co najmniej dziesięć osób zginęło z rąk sił bezpieczeństwa. Sytuacja najprawdopodobniej jednak jest dużo gorsza, bo pojawiają się doniesienia o setkach ciał usuwanych z ulic, których nie mogą odebrać nawet rodziny. W poniedziałek pomimo tragedii odbyło się zaprzysiężenie prezydentki. Hassan wyraziła smutek z powodu przemocy, która doprowadziła do strat w ludziach i mieniu. Nie podała ona jednak oficjalnego stanowiska dotyczącego liczby zabitych protestujących. Pozostaje nam oczekiwać na rozwój wydarzeń. Warto jednak zwrócić uwagę, że to nie pierwsze takie wydarzenia związane z wyborem Hassan, bo w dwa tysiące dwudziestym roku sytuacja również eskalowała po ogłoszeniu wyników, a protestujący zginęli w wyniku działań służb bezpieczeństwa. Pozostając w tematyce wyborczej, przekazuję głos Marii, która opowie o wyborach w Nowym Jorku.
W Stanach Zjednoczonych czwartego listopada odbyły się wybory lokalne, w których kandydaci Partii Demokratycznej odnieśli serię zwycięstw w kluczowych wyścigach. W Nowym Jorku Zohran Mamdani został pierwszym muzułmaninem w historii miasta, który obejmuje urząd burmistrza. Zdobył pięćdziesiąt przecinek cztery procent głosów, podczas gdy niezależny Andrew Cuomo otrzymał czterdzieści jeden przecinek sześć procent głosów, a kandydat republikanów Curtis Sliwa około siedem przecinek jeden procent głosów. Mamdani prowadził swoją kampanię wyborczą pod hasłem uczynienia Nowego Jorku miastem, w którym mogą sobie pozwolić na życie także osoby o niższych dochodach. Obiecywał zamrożenie czynszów, uruchomienie bezpłatnych linii autobusowych, otwarcie miejskich subsydiowanych supermarketów oraz wprowadzenie innych rozwiązań wspierających mieszkańców o skromniejszych środkach. Zapowiedział również, że Nowy Jork będzie bronić imigrantów, społeczności czarnoskórej oraz walczyć z antysemityzmem. Prezydent Stanów Zjednoczonych zareagował na wyniki wyborów lokalnych, publikując wpis na platformie Truth Social. Według niego socjologowie uważają, że sukces demokratów wynika między innymi z trwającego w kraju kryzysu związanego z tak zwanym shutdownem oraz z faktu, że nazwisko Donalda Trumpa nie pojawiło się na kartach do głosowania. Ale kim jest Zohran Mamdani? Urodził się w Ugandzie w rodzinie pochodzenia indyjskiego. Do Stanów Zjednoczonych trafił przez Republikę Południowej Afryki, a obywatelstwo amerykańskie uzyskał dopiero w dwa tysiące osiemnastym roku. W dwa tysiące dwudziestym roku został wybrany do Zgromadzenia Stanowego Nowego Jorku, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ogłosił swój start w wyborach na burmistrza. Wówczas wielu ekspertów kpiło z jego szans. Dziś staje się pierwszym muzułmańskim burmistrzem Nowego Jorku. Mamdani bywa krytykowany za swoje poparcie dla Palestyny oraz ostrą retorykę wobec politycznych przeciwników. Polityk opowiada się za podniesieniem podatków dla najbogatszych oraz za zwiększeniem płacy minimalnej do dwa tysiące trzydziestego roku. Swoją kampanię, jako imigrant z Ugandy, oparł w dużej mierze na temacie dostępnego mieszkalnictwa. Jego program brzmi jak wyzwanie wobec dotychczasowego systemu. Kontrola wzrostu czynszów, bezpłatne autobusy i usługi opieki nad dziećmi. W mieście o zawrotnych cenach nieruchomości takie obietnice odbierane są jak swoisty rewolucyjny manifest.
Teraz przekazuję głos Patrykowi, który opowie o czeskiej umowie koalicyjnej.
Czeski miliarder Andrej Babiš, wokół którego toczy się postępowanie karne w sprawie korupcji, zostanie prawdopodobnie po raz kolejny premierem Republiki Czeskiej. Stanie się tak za sprawą umowy koalicyjnej podpisanej trzeciego listopada między kierowaną przez Andreja Babisza partią Akcja Niezadowolonych Obywateli a ugrupowaniami Kierowcy dla Siebie i Demokracja Bezpośrednia. Nowo powstała koalicja posiada obecnie sto osiem z dwustu mandatów w niższej izbie czeskiego parlamentu, co otwiera im drogę na utworzenie własnego rządu i powołanie Babisza na premiera. Celem nowo powstałej koalicji jest odsunięcie od władzy urzędującego od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Petera Fiale. Babiš w swojej obecnej kampanii obiecuje znaczące ograniczenie pomocy dla Ukrainy, sprzeciw wobec części przepisów Zielonego Ładu oraz zmniejszenie podatków dla przedsiębiorców i zwiększenie płac w sektorze publicznym. Natomiast jego koalicjanci zaś zadeklarowali całkowite wycofanie się z przepisów ekologicznych oraz chęć przeprowadzenia referendum w sprawie wystąpienia Czech Z Unii Europejskiej oraz NATO. Sam Babisz natomiast absolutnie wyklucza możliwość przeprowadzenia owych referendów.
Dziękujemy Patrykowi, a teraz przekazuję głos Lenie, która przedstawi aktualną sytuację Zbigniewa Ziobry.
Były minister sprawiedliwości i prokurator generalny Zbigniew Ziobro stracił immunitet. dwudziestego dziewiątego października Prokuratura Krajowa podała informację, że złożyła do Sejmu wniosek o uchylenie immunitetu poselskiego Zbigniewa Ziobry. Przedstawiono zarzuty popełnienia dwudziestu sześciu przestępstw. siódmego listopada Sejm uchylił immunitet większością głosów. Przeciw zagłosowało Prawo i Sprawiedliwość i Konfederacja, a za obecna koalicja rządząca. Sam zainteresowany wiadomość o decyzji Prokuratury Krajowej komentuje na konferencji prasowej w Budapeszcie. Postanowiłem się spotkać z Państwem w dniu dzisiejszym, zanim doszło do prac Komisji Regulaminowej, aby zapowiedzieć swój aktywny udział w tym procesie. Poseł ocenił, że za- zarzuty są fałszywe, nieprawdziwe i absurdalne. Po decyzji Sejmu Zbigniew Ziobro dalej utrzymuje, że działania wymierzone w niego są rodzajem zemsty prowadzonej przez premiera Donalda Tuska. Zamierzam się bronić, zamierzam używać prawdy. To, co oni robią, jest ich desperacją. Oni liczą, że igrzyska przysłonią ich niekompetencje, przekonywał Ziobro w rozmowie z telewizją Republika. Jedno jest pewne, prawda zwycięży, wolność zwycięży, Polska będzie wolna od Tuska i tej szajki przestępczej, komentuje poseł PiS. Jeśli były minister sprawiedliwości powróci do kraju, zostanie wszczęta wobec niego procedura przymusowego zatrzymania. Aresztowanie Zbigniewa Ziobry ma służyć doprowadzeniu posła do prokuratury w celu przedstawienia mu zarzutów i przesłuchania w charakterze podejrzanego. Zbigniew Ziobro nie złożył wniosku o azyl polityczny na Węgrzech.
Na koniec ponownie oddaję głos Lenie, która opowie o kolejnej tragedii, która miała miejsce w Nepalu.
Lawina w Himalajach zabiła siedem osób. trzeciego listopada przed szczytem znajdującym się na wysokości pięć tysięcy sześćset trzydzieści metrów nad poziomem morza o dziesiątej trzydzieści czasu lokalnego lawina dosięgnęła bazę wspinaczy. W wyprawie na szczyt góry Yalung Ri brało udział piętnaście osób. Pierwotnie podano informację o śmierci trzech, ale wraz z upływającym czasem liczba wzrosła do siedmiu. Wśród ofiar znajdowali się obywatele Włoch, Niemiec, Francji i Kanady oraz dwójka lokalnych szerpów. Komisarz policji przekazał, że odnaleziono dwa ciała. Pozostałym szerpom udało się dotrzeć do obozu znajdującego się siedemset metrów niżej. Poszkodowani zostali przewiezieni helikopterem do szpitala w Katmandu, stolicy Nepalu. Wpływ na opóźniające się działania służb mają pogarszające się warunki atmosferyczne i niewystarczająca ilość wykwalifikowanych wspinaczy na miejscu.
Ratownicy współpracują z lokalnymi szerpami. Wśród magicznie ocalałych znajduje się pięćdziesięcioczteroletnia Francuzka Isabelle Solange, która straciła męża w lawinie. Opowiada, że miała szczęście, bo była po lewej stronie obozu. To pozwoliło jej przeskoczyć kamienie i zakopać się w śniegu do czasu przybycia pomocy. Nepal jest domem dla ośmiu z czternastu najwyższych gór na świecie, a sam wspomniany wyżej szczyt, mimo że nie jest wśród najwyższych, jest częstym wyborem dla niedoświadczonych wspinaczy z powodu przystępności i łatwej aklimatyzacji lub jest też przystankiem do zdobycia wyższych gór.
To było wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękujemy za wysłuchanie i zapraszamy do pozostawienia polubienia, komentarza, a także odwiedzenia nas na Instagramie i Facebooku. Słuchać naszych materiałów mogą Państwo także na Spotify, a wszystkie linki znajdują się w opisie. Pozostańmy w łączności ze światem i do usłyszenia.